Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Witamy się z Wami jak co niedziela na niedzielnym spotkaniu z baśnią i wracamy do opowieści o czarnoksiężniku Nenu. Posłuchajcie proszę, co wydarzyło się dalej. Tutaj mamy kolorowanki. To jest taka książeczka, gdzie mamy kolorowanki dla dzieci. I posłuchajcie proszę. Starzec Zygfryd nic nie odpowiedział, ale po jego policzkach stoczyły się dwie gorące łzy, które rozczulony żuk szybko otarł skrzydełkami. A co powiedzą błękitki? Błękitki już o wszystkim wiedzą, same wiele zrozumiały i pojęły istotę i konieczność przebaczania. A jutro zapraszają nas na bal z tej właśnie okazji, powiedział szybko Jelonek w obawie, że ktoś go uprzedzi. Ja muszę już wracać, szepnęła dziewczynka. A bal? Zapytał Nenu. Chciałabym zostać, ale tęsknię już za ciocią i wujkiem. Posmutnieli. Nawet ogień w kominie przygasł i jakby przybladł nieco. Zostań chociaż na kolacji, powiedział żuk. Dobrze, ale tylko dziś na kolacji. Ich rozmowę przerwały dobiegające z korytarza hałasy. Co się tam dzieje? Zawołał Nenu. To ja! W drzwiach ukazał się rozczochrany mufon. Służba nie chciała mnie wpuścić. Próbowałem przecisnąć się przez dziurkę od klucza, ale nie dałem rady. Jakby na potwierdzenie swych słów mufon pogłaskał się po wydatnym brzuszku, widocznie zaokrąglonym po wiewiórczych smakołykach i jesiennym obżarstwie. Wiem od błękitków, że wróciliście. Postanowiłem was odwiedzić, wypytać o szczegóły wyprawy i odebrać mapę. Zostań zatem na pożegnalnym poczęstunku, zaprosił czarodziej. A kogo żegnamy? Dziewczynkę. Dziewczynkę? A dokąd ty się wybierasz? Wracam do domu. Szkoda, pewnie nieprędko nas znów odwiedzisz, powiedział mufon, z trudem wdrapując się na maślaną bułeczkę z rodzynkami. Nie muszę tu bywać, bo was pamiętać. Dobre dziecko, mufon z uznaniem pokiwał głową. Nenu zaprosił wszystkich do stołu. Nie wiadomo, jak długo trwała wieczerza. Może godzinę, może dwie, a może całą noc. Najważniejsze, że zaraz potem, po pełnym wzruszeń i wyznań pożegnaniu, Nenu podarował dziewczynce kulę. Kulę, w której w dowolnym momencie mogła widzieć mieszkańców Senniby. Wystarczyło tylko wyszeptać zaklęcie. Jakie? Nie wiem. To już tajemnica dziewczynki. Spójrzcie jeszcze raz proszę na kolejną ilustrację do kolorowanki. Dziewczynka, Zygfryd, żuk i wróżka. Prezent od Nenu. Dziewczynka obudziła się później niż zazwyczaj. Zatroskana ciocia pochylała się właśnie nad jej łóżkiem i z niepokojem przykładała dłoń do jasnego czoła, skrytego pod równo przyciętą grzywką. Dobrze się czujesz, kochanie? Zapytała z uśmiechem, rzeźbiącym w pulchnych policzkach rozkoszne dołeczki. Dobrze, ciociu. Martwiliśmy się, że tak długo nie wstajesz. Mówią, że panuje epidemia grypy. Opowiadałam ci wczoraj, że Emilka z sąsiedztwa choruje. Bawiłaś się z nią kilka dni temu, mogłaś się przecież zarazić. To było całkiem nierozsądne, westchnęła ciocia.
Przecież kiedy się bawiłam, nie wiedziałam, że Milka zachoruje. Nikt tego jeszcze nie wiedział, rezolutnie spostrzegła dziewczynka. To już nieważne. Doprawdy trudno dbać o szczegóły. Prędko ubieraj się i chodź na śniadanie. Potem pojedziesz z wujkiem na targ. Lubisz, prawda? Dziewczynka twierdząco skinęła głową. Och, zapomniałabym. Przyszła do ciebie przesyłka. Do mnie? Tak, poczta przyniosła. Może któraś z koleżanek przesłała ci prezent. Ciocia wróciła z paczuszką. Kiedy w pośpiechu opuściła pokój, dziewczynka wolno rozpieczętowała pudełko, na którego dnie lśniła magiczna kula, a pod nią leżała karteczka z napisem Dziękuję. Podpisano Nenu i twoi przyjaciele z Sennidy. Dziewczynka przytuliła do niej blady od wzruszenia policzek, szepnęła zaklęcie i uśmiechnęła się radośnie. Byli tam wszyscy. To nie był zwyczajny sen. Tak kończy się opowieść o czarnoksiężniku Nenu, a ja zapraszam Was za tydzień na kolejne spotkanie z baśnią.
Pa, pa!